No siema tęczowe świry, długo nie zaczynaliśmy z tego miejsca. Już chyba milion odcinków temu, ale chcę wam zaktualizować, iż udało mi się dodać Tankreda do rodziny. Ma wysoką aspirację, cudowny chłopiec, tylko cena tam się nie zgadza z tą, co miał jakby <laughs> przed tą całą akcją. Wspomnienie nie udało mi się usunąć, nie mogłem tego znaleźć. Przeszukiwałem ten sim manipulator, ale stwierdziłem, że dobra, w dzisiejszym odcinku to jest zupełnie nieważne, więc w ogóle możemy sobie to darować. Ważne, żeby po prostu on już wrócił do tej rodziny i wszystko działało ok. No i myślę, że możemy w sumie zaczynać. Dzisiaj zagramy sobie u Dudków Karoliny i Irenki. Irenka nie wiem na jakim jest etapie, w sumie nie pamiętam. Kurczę, tak dawno nie grałem. To jest właśnie to w tym nowym Pobrzeżu, tych rodzin jest tyle. Więc sobie zagramy, zobaczymy co tam się dzieje. Karolina, nie wiem czy ona już ma tą pracę, czy jeszcze nie. Ale wiecie, musimy tam wszystko ogarnąć, Irenkę przygotować na odejście. No i w sumie tyle z takich ogłoszeń parafialnych. Chyba. Tak mi się wydaje. Dobra, zaczynamy, bo jak zwykle teraz y, patrzę w, pu- w pusty punkt jakiś w ogóle przypadkowy i zastanawiam, czy ja coś jeszcze miałem powiedzieć? Nie, chyba nie miałem powiedzieć. Oczywiście, że jesteście tu nowi, to zachęcam do subskrypcji. Już możecie dać lajka, bo odcinek oczywiście będzie super jak zawsze. Mm, I zapraszam serdecznie na grupę, na Instagrama i na fanpage, bo tam zawsze macie, wiecie, linki do odcinków. Nie zawsze YouTube pokazuje, że jest coś u mnie nowego. To zacząłem zauważać, jest bardzo dziwne. Powinni wspierać takie malutkie kanały jak mój. Dobra, lecimy z graniem. No nic, pierwszy dzień Irenka w ogóle w ogrodzie. Jej w ogóle jakieś e, marzenia to po prostu jakieś śluby, zaręczyny, wnuki i tak dalej. Ale ja tak stwierdziłem, że w sumie tak nie bardzo. Nie wiem w sumie co miało się wydarzyć, ale wiecie, coś tam się pomyśli. W ogóle nie wiem, co ja gadałem o Karolinie. Co ja w ogóle miałem w głowie, kiedy... <laughs> kiedy załatwiałem jej pracę, bo tak. Zaznaczyłem, że ona karierę zawodową nauka by chciała. Ona pracuje w medycynie, a w ogóle jej aspiracją życiową jest prawo. Więc nie za bardzo rozumiem, co ja miałem w planach, co ja wymyśliłem, czy ja tego nie zauważyłem. No wiecie, ja jestem teraz na etapie, że dopiero zaczynam zaglądać tak naprawdę w te rzeczy, nastawiać się na te Simsy, że one mają tak to wszystko zrobione i tak dalej. Mm, więc dopiero zaczynam realizować te wszystkie ich, jak, jak to w ogóle się nazywa?
Aspiracja, po prostu aspiracja, więc wydaje mi się, że y, muszę to ostro zaplanować wszystko i podjąć decyzję, że no jednak pójdziemy w to, co jest jej jakby życiowym marzeniem, a nie, że ja tam będę, wiecie, jakieś głupoty robił. Ja nie wiem, czy Irenka długo pożyje, bo ona ma bardzo niski wskaźnik tej aspiracji. Ale ona ma też jakieś takie chore, wiecie, wymagania, że ona chce jakieś śluby i tak dalej. A ja kompletnie teraz nawet nie mam kandydata na to chyba dla Karoliny. Bo nawet nie pamiętam, z kim ona się tak spiknęła. Z Jacusiem, a ona z Jackiem właśnie miała coś tam fiferafa. A nie, Jacek jest przecież ten. O Jezu, co ja tu chciałam namieszać? Nie, Jacek nie. Przecież to jest jej rodzina. O Jezu, co ja kręcę. Pomieszałem ją w ogóle z Rudą. No nic, masakra. Nie, Irenka nie podejdzie. A Maurycy Próbówka to on w ogóle w jakim on jest wieku? On jest nastolatkiem czy co? No bo zauważyliście, że ja na Karoliny nie mam żadnego planu, kompletnie tam nikogo nie zna i tak dalej. Może nawet w pracy kogoś poznała. Też jakiegoś prawnika. Fajnie było, jakby była z jakimś prawnikiem. Może dobra, pierwsze co zrobimy, to w ogóle przekręcimy jej życie do góry nogami, poszukamy jej tej pracy, może będzie prawnik. Oceanografia nas nie obchodzi, biznes, show biznes, przepraszam. Badacz natury też nie. Nie będzie prawa. Artysta, gastronomia i pusto. No dobra, dopóki jest tak jak jest, no to wiecie, wolę jak sobie tak zarabiamy. O, tym bardziej, że właśnie przychodzą rachuneczki. Czy zabierają rachuneczki? Zabierają, we wtorek były rachuneczki. Ty, moja droga, chcecie siku. Zadzwoń może do Sima, zadzwoń do tego chłopaka, może, nie wiem, on już dorósł czy coś. Pewnie nie dorósł, bo tutaj nie dorasta miasto w trakcie. Więc słabiutko. No ale co, weź tak największe przyjaźnie. Aha, nie ma go w domu. Dobra, nie wiem, zadzwoń do kogoś z rodziny? Do matki? <laughs> No tak, bo ona pracuje od dwudziestej do e, drugiej w nocy, więc no tak wiecie. O, to już wiem, że sobie pogadamy, nie? To sobie z nim pogadaj. Powiedz, że no studia i tak dalej, praca jest okej, ale byś chciała być tą prawniczką. No bo szkoda jej genów, ona jest bardzo ładną dziewczyną. A my tutaj wiecie, nie mamy nawet kandydata w sumie. Nie wiem, co ja robię nią na tych studiach, nic po prostu. Tylko przebrnąłem przez nie. Na studiach miała właśnie kogoś poznać. Teraz już trochę za późno. To już dziewczyno, wiesz, po ptakach. Mm, coś ona chyba z tym ojcem się nie dogaduje. Irenka, co ty robisz? Moja droga. Ty już jesteś oczywiście zmęczona, więc ja ci bym nakazał się zdrzemnąć, bo jest dwunasta.
Oh,
Bo ona jeszcze wiecie, a nie, ona dzisiaj nie idzie do pracy, dobra, ma wolno. Bo ten Maurycy próbówka to mi się wydaje, że to jest taki sim, kurde, taki jakiś za bardzo. Kto to jest ten? Arnold Ryba. A weź do Arnolda zadzwoń. Arnold, Boże, nie widzę teraz tego łba rudego. Dobra, weź mi tak. No tu go widzę, a tu go nie widzę. To są za małe obrazeczki. No zaproś. O, zaraz będzie, no dobra, okej. Więc ty byś mogła wskoczyć szybko do wanny, zanim on podejdzie. O, przelazł, tylko oni idą tu gdzieś. Tu gdzieś przychodzą. Ale ja go znam. No dobra, daj mu piątkę czy coś, nieważne. To jest ten taki rudy opalony. On ogólnie jest bardzo przystojny. Tak mi się przynajmniej wydaje. Wydaje mi się, czy nie? Nie. Dobra, czy ja tutaj mogę znaleźć o nim jakieś... Menissima, wyłączone potrzeby... Poraź, tak? Uczyń, powitaj. A weź go tam dowcipkuj, schlebiaj, podziwiaj. Dobra, rób z nim cmok cmok. <laughs> Ale wymyślam teraz na poczekaniu. Nie wiem, gdzie ona go poznała. Kurde, czy to było na studiach, czy on jest jakiś ze szkoły? No bo zna go jednak, gdzieś go poznała, tak? Lech Parzydełko, no ale on mi wygląda bardzo na nastolatka. Oj, chyba mu się nie spodobało. Irena ma dzisiaj wolne. Dobra, to my wiemy, że Irenka ma wolne, ale my tu chcemy romanse. Dowcipkuj go. A, ja mam sobie tak otwarte, że nie widzę, jaka jest relacja na tę chwilę. <gasps> On cię kompletnie nie kręci, no to weź, spadaj, pokaż mi. A co cię w ogóle kręci? Bo Łukasza że cię kręci. To jest twoja rodzina. O mój Boże. Kręci ją biżuteria i logiczne. I kostiumy kąpielowe ją odrzucałem. Co? Dobra, przyjrzyj się jeszcze raz Simowi. Zobaczymy, co z tego będzie. Nie, dobra, dobra, to nie ma sensu. Pożegnaj się. Dobra, skoro mamy ty- tyle czasu, to będziemy sobie tych ludzi ściągać tutaj. Ja bym chciał jeszcze tego takiego bla- bladzioszka. Zaproś. O, on ma jakieś tatuaże. Nie, musisz go zaprosić. A weź porozmawiaj z nim. I potem za... A, co ja robię, co ja robię? Jak zwykle. Na speedzie dzisiaj. <laughs> Zupełnie na speedzie. No bo chcę jakieś, tu wiecie, relacje zadzwonić. Teraz mi się zdjęcie jakoś zmieniło. Może teraz przyjdzie. Na mnie nie licz, naprawdę. Dobra, to dzwoń do niego jeszcze raz. Pogadaj sobie z nim.
Tylko rozmawiaj. I co ty z nim zrobiłaś? Wyrzuciło mi go. Dlaczego to tak jest? czternaście. Jeszcze raz dzwoń do niego. No tak musi mieć chyba z dwadzieścia, żeby chciał tak jakoś przyjść. O, już jest dziewiętnaście, dwadzieścia cztery. I ile jest teraz, na tę chwilę? dwadzieścia dziewięć. Więc już powinien chcieć przyjść. Ale świnia, czeka na majstra od naprawy telefonu. Boże, ale gada z nami normalnie. Zaraz będziemy przyjaciółmi, jak tak będziemy do niego wydzwaniać. Dobra, dzwonię jeszcze raz. Chyba że ja dzwonię do dwóch różnych osób. Nie. Już się bałem. Myśli, że może... W... Co to jest? A nie, to jest Justin Trąbka. To nie, Justin nie. Kompletnie Justin no. Znamy Justina, ja go już widziałem milion razy i on mnie przeraża. A, bo on tu przyjdzie. Ej, ale on nie przelazł. O, idzie. O Boże, dlatego ja cię znam. O Boże, to jest prześladowca od Sechio. A. <laughs> Prześladowca? Super. Tylko u mnie są inne fryzury, dlatego on wygląda inaczej niż u Sechio. Uderzyłem w mikrofon, sorry. <gasps> Przyjrzy się Simowi. O Boże, ona go wielbi. I może z nim flirtować. Dowcip, dowcipkasuj go. Kocie ruchy zrób. Łaskotki mu zrób. Poplotkuj. A ty nie chciałeś do nas przyjść, świnio. Jakby ona miała takiego faceta, wiecie, takiego... Takiego, nie wiem, jak to <laughs> nazwać. Dobra, tam ble, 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 będę wam tu przewijał. Co to was obchodzi, co tu się dzieje teraz? On margarynę prześladował? Boże, nie pamiętam. Nie pamiętam imion, ale super jest ta seria o Sechio, więc jak ktoś nie widział, to musi zobaczyć. Pustynne Bogactwo się nazywa. O, te flirty słabo im idą. Sugestia, bo już się lubią, ale tych flirtów jest za mało.
Lasato. La Fusha no Kobu.
Schlebie, weź mu po masło i coś tam. O, zauroczyła się. Boże, cały dzień na tym spędzam. Czemu uciekłaś? Flirt? A, bo mi się nie spodobało coś. Ale ten dolny pasek nie chce lecieć.
Epla du Bluska.
Zgodził się. Myślałem, że się nie zgodził. Dobra, oczaruj go jeszcze i myślę, że na dzisiaj to będzie koniec, bo ty jesteś zmęczona. O, pierwszy pocałunek. Uuu! O no! O Jezu! Teraz musisz go szybko pożegnać, bo proszę jesteś... Pożegnaj się szybko.
Wytłumaczy mi to ktoś? Pierwszy pocałunek nie, ale jakieś mizianie na pożegnanie już tak. Dobra. Zjedz sobie hamburgera na pocieszenie. Biedna. Taka poniżona. A ty śpi... Nie, dlaczego ty masz... Nie, no wstawaj, babo jędzo. Proszę się ogarnąć tutaj, ładnie. Potem sobie zjeść. Zupę na pocieszenie babuni czy coś. Sama jesteś babunią, więc sama sobie możesz ją zrobić. Karolinka, będziesz musiała poczekać, aż ta starusieńka wyjdzie nam. A ty jeszcze jesteś głodna, zjedz obiad. Spaghetti sobie ogarnij. A nie, najpierw idź się, wiesz co, wykąpać i ogarnąć. A potem sobie jeszcze zjedz spaghetti, potem możesz iść spać w sumie. Dobrze, no ma wolne. Bo tyle zajęło mi gadanie z tym kolesiem, że masakra. Babuszka poszła spać. Padnięta. Jest ósma dwadzieścia, dzwoni telefon, ale widać dziewczyny mają po prostu to gdzieś. Ale ja jestem ciekaw, kto dzwoni, więc może uda im się odebrać? Pewnie nie. Kto dzwoni niby? Serio? Gdybym wiedział, bym nie wstawał, bo po co? Podaj śniadanko. Zrób naleśniczki. Zrób dla babci, bo w sumie babcia to już czuję, że ona umrze w tym odcinku, więc mogłabyś być dla niej miła, a babcia w tym czasie sobie zrobi psi psi i się wykąpie. W ogóle się zastanawiam, czy im tam na prysznic nie zmienić. Tak się zastanawiam, czy jak, czy jak Irenka już nie odejdzie, to czy Karolina nie zacznie robić remontu w tym domu. Bo te wszystkie rzeczy, wiecie, są takie stare i są niepotrzebne, a Karolinie jednak wydaje mi się, że zależałoby na takim jakimś ogarnięciu tego wszystkiego tutaj. Wiecie, jakieś nowe szafy w kuchni, podłogi i tak dalej. Jak się posprzedaje te rzeczy, to dużo jej zostanie gotówki, plus finanse oni mają dość dobre. Więc trzeba się nad tym grubo zastanowić. A i zaraz będziemy dalej szukać pracy oczywiście. I dalej będziemy starali się tego pana zgarnąć. Skoro on się jej podoba. Ale chce bułkę jeszcze jakiś. Ta jaka smutna, Jezu, to i ona na pewno odejdzie. Bo ona już ma, wiecie, jakieś rodziny, ona chce łapać świetliki w ogóle. Co to, co to ma wspólnego z chęcią dużej rodziny? Czy tam aspiracji rodzina? Bo jedno z drugim się może nie łączyć. Nie musi koniecznie. Dobra, to moja droga, jeszcze za chwilę poszukasz sobie pracy, a potem może sobie pograj. A może pograć w The Sims trzy, zobaczymy, czy tobie też się tak zawiesza.
Dobra, koniec tego kąpania. Oszczędzaj wodę. Nie stać cię na to. Dobra, dawaj. Prawo. Wywiad. Architektura. Polityka. Armia. Sportowiec. Koniec. No, ale już były troszeczkę inne, więc dużo się wymieszało. Bo były same nowe praktycznie, wydaje mi się, albo w większości. A ona chciała w ogóle pograć na tym kompie, to super. A, w ogóle ja odznaczam to. Nakłonić kogoś do sprzątania, no ja nie wiem. Sama byś się mogła za to wziąć. A ja ty, moja droga, mogłabyś odłożyć te resztki? Dobra, ty mogłabyś jeszcze zaprosić w sumie wnuków wszystkich. Zadzwoń do Sima. Co my tu mamy? On jest w szkole. A Błażej? A zaproś rodzinę w sumie. Ale nie, z Gracjanem zaproś, on niech pozna Gracjana. O nie, nie przyjdzie ten Gracjan. Dlaczego? No kurde, babci nie chce poznać. Zawiesiło się, więc już idzie. <gasps> Oni nie mają relacji żadnej. Oh my gosh. No dobra, to będzie trzeba ją stworzyć. Znaczy się stworzyć, naprawić. No stworzyć w sumie. Pocałuj, rodzinny pocałunek, zabawiaj, dowcipkuj.
Kushala.
Zapytaj
Memekasene?
o zainteresowania.
What?
Rozmawiaj, rozmawiaj. Halo? No trochę niech sobie pogadają. Wzmagaj w nim uprzejmość. Może jakiś dowcip popodziwiaj, że skończył studia.
Minomi.
Dominik Brzdęk. Ohoho, ale grubaśny, o Jezu. Co ty masz na głowie? Śmiesznego. Dobra, normalna poza.
Awesome.
A dobra, jakieś tam pierwsze twarze.
Segade.
Okej, Błażej. Jesteś dziwny bardzo. No dobrze, twoje geny nie pójdą dalej. No dobra, tam trochę jeszcze z nim pogadaj, a potem się z nim pożegnaj i tyle. I także z tej relacji zero coś zrobiłem. Że on w ogóle przyszedł. No bo to może inaczej jak jest ktoś rodziną. O co ci chodzi? Łap motyle. Dobra, kop w poszukiwaniu skarbu. Łap owady. Na bank nic nie znajdziesz, ale co tam? Jakiś kamień. <laughs> Nie, wypełnij tę dziurę. Babcia łapie owady, żeby jej było lepiej. A zobaczcie. Jeszcze nie jest tak źle, siedemdziesiąt cztery lata ma. Ktoś ty jest. Oh my gosh. Małpia twarz. <gasps> Ty do pracy idziesz na dwudziestą. O nie. A dobrze, ona się położyła spać.
Żuka dżentelmena złapała. Jakiegoś motyla madame. Dobra, niech ona tam do czterdziestu popośpi. A nie, wstała sama. No dobra, trudno, no będzie padnięta. Ej, dobra, ile można łapać te robale? Wypełnij tą dziurę. Skorzystaj, wykąp się. Możesz potem wszystko wyczyścić. Zadzwoń do córki. Ja pogadaj, bo cały czas te towarzystwo jej spada, nie rozumiem jej. Czy ona po prostu przez to, że jest... A ona ma popularność, to dlatego to towarzystwo takie leci. A ja, że w ogóle ona łapie robaki na popularność. To też trochę dziwne. Tylko rozmawiaj, sobie chwilę tam pogadaj i tyle. Why? Co ona ci powiedziała? <laughs> Patrzcie, ona chce wziąć ślub. W ogóle ona jest, ona jest gotowa, nie? Gotowa, tylko nie ma z kim. Dlaczego ty się z nią pożarłaś? Trochę to dziwne. Nie rozumiem, dlaczego tak się stało. I nagle przestały być przyjaciółkami najlepszymi? O nie, będzie pan doktorek. Oh no. Mi by się przydał taki pan. No pomóż naszej ręce w ostatni dzień życia. Dobra, nuda. Dzięki. Ale i tak ona jest na granicy. No bo jak ona ma jakieś tam wnuczęta i nie wiadomo co, to by musiał zagrać w innej rodzinie, żeby te wnuczęta się zrealizowały. Ktoś tu wrócił, o, dostał nawet awans. Pierwsza praca w klinice, super, fajnie. Zrób siku chociaż przed tym pójściem spać. Naprawdę? Ona teraz pójdzie do pracy? Oszaleliście? Proszę, ona dopiero co tu przyszła. Stąpasz krętą ścieżką ku doskonałości, twoje pragnienie zostało wysłane i otrzymujesz tę pradawną moc. Wybierz mądrze swoje życzenie. Co? O co chodzi? Sprzedaj lampę, potrzyj lampę. Irenka, chodź tu. Jest szósta rano, możesz wstać. Możesz jeszcze łapać świetliki, to ci trochę aspiracja podskoczy do góry. No łap te świetliki. Dobra, patrzyj lampę. Zobaczymy, co się wydarzy. Wow. Ja tego nie pamiętałem. Trzy życzenia. Życzenie. Daj mi wewnętrzny spokój, może, może to się jej zmieni, bo ona już gada z jakąś... Nie rozumiem za bardzo, nic się nie stało. A daj mi urodę. Ale bez sensu. Daj mi długie życie. Może ją odmłodzi. Albo ją zabiję. Miała siedemdziesiąt cztery. <gasps> Dał jej cztery dni, ale mega. Możemy jeszcze mieć jakieś życzenie? Kim jest ta pani?
O nie, lampa znikła. Kim jest ta pani? Jaka ładna. Powitaj Sherry. Sherry Bean. No szybko! Szybko powitaj Sherry. Odłóż ta gazeta śmierdząca. I zapytaj się... Yy, podziwiaj panią Sherry, że jest taka piękna.
Oh,
Pani Sherry Berry.
Ja, Kosonia Kosmana.
Jezu, a jakby Karolina została lesbijką? Albo jakby chociaż została, wiecie, przy... przyjaciółką. Podoba ci się Sherry Berry? Miała zakopać tą dziurę.
Oh, she was right primitive.
I oczywiście nie zakopała, nie? No jak klasyk. Nie podoba ci się Sherry Berry? Ale nie zostanie Sherry Berry, bo może przyjdzie Karolina, ale nie Karolina przyjdzie, to ona będzie umierająca. Zresztą Karolina przyjdzie o czternastej. Trzy godziny, może ona jeszcze tu będzie? A Irenka w tym czasie się ogarnie i zrobi wszystko dookoła siebie i poda jedzonko. O, naleśniczki zrób na, na ten, jak to się mówi, na deser. Ktoś wydzwania, ale bardzo mnie to nie obchodzi. Uuu, jakie płomienie. Co to są za naleśniczki? Pokaż mi. No, wygląda trochę jak nieudany eksperyment, jakieś parówki dwie. <laughs> O co chodzi? Ktoś ty jest? Alvin? No dobra, powitaj go. Ale co on tu robi? Boże, jacyś agenci mnie tu śledzą. Boże, czy to efekt tego dżina? Nie za bardzo rozumiem, co się dzieje. Czy to ten dżin sprawił, że my się podobamy nagle tym wszystkim ludziom? I oni przychodzą rzeczywiście? Ten Alvin jest bardzo fajny. Poza tym, że ma dziwny strój. Chodź, moja droga, tutaj na chwilkę. Podoba ci się on? O, podoba ci się. Dobra, no to spodoba Irenka.
Ishiquazio.
Wnuczka przyjmuje tutaj. Pospędzaj z nim czas, bo podoba mi się on bardzo. Ma trochę taki nos śmieszny. Ale poza tym... O, teraz. A ma kolczyk. No ten kolczyk to mi tam wiecie, mało co. Śmieszny, bulwiasty nos, ale ciekawe dzieci by wyszły z nich. Bo Karolina też ma taki, wiecie, jakiś taki jeden z dziwniejszych nosów. Taki malutki bardzo, więc ciekawie by to mogło się zmieszać. Albo bardzo źle ciekawie. W drugą stronę wręcz. Ale to możemy spróbować.
Sharive. Ida.
Masz z nim jeden piorunek, ale w sumie... Spędzaj czas, jak szybko leci. O Jezu, buldożek francuski? Trochę tak wygląda. Jak się nazywasz, piesu? O kurde. Filip, <laughs> okej. Po kogoś auto przyjechało, Irenka po ciebie. Dobra, nie spędzaj już z nim czasu, bo zaraz będzie sto, a nie zrobisz żadnych innych rzeczy. O, już możemy flirty, oczarować go i tak dalej. O, coś już zniszczyłem.
Old life komalasa.
Okrzyk studentów. <laughs> Plotkowanko jakieś.
Vada Suda Gordon. Vala Suda Bronx.
A dobra, ty jesteś padnięta. Pożegnaj się ze wszyscy. On się w niej zauroczył? Tak szybko? W sumie ona też. Aha, całowanko już na pożegnanie. Boże, ile ona kolesi się całowała. Wiecie co, nie wiem, o co chodzi, ale zaczynają nas śledzić bardzo dziwni ludzie, którzy pojawiają się tu znikąd i wszyscy mają te stroje superbohaterów. Jeżeli wiecie, o co chodzi, wyjaśnijcie mi to, bo coś mi się wydaje, że coś jest nie tak i boję się. Czy to znaki korupcji? Tą śpiącą Karolinką na dzisiaj zakończymy. Dziękuję wam serdecznie za oglądanie. Wiem, że ten odcinek jest mega szybki, no ale jak jest dwójka simów, to tak jest niestety. Jeżeli się oczywiście podobało, to ja zachęcam do subskrypcji mojego kanału, do lajkowania, do nadrabiania poprzednich odcinków, żebyście wiedzieli, co wydarzyło się wcześniej, jeżeli jesteście tu nowi lub nie obejrzeliście wszystkiego, bo przecież trzeba obejrzeć wszystko. Czemu nie? Why not? Karolina wstaje, ja też muszę wstać już od kompa, bo już siedzę przy nim czwartą godzinę. Więc dziękuję wam jeszcze raz serdecznie, ale dziwny kadr. Lepiej już to kończmy. Miłego dnia, popołudnia, cokolwiek tam robicie, cześć.